Łukasz Szymura, witam na kanale Styl V. Przed południem bardzo smutne wiadomości napłynęły ze Skandynawii. Wielki talent norweskich skoków Thomas Aasen Markeng, który zaliczył fatalnie wyglądający upadek podczas ostatnich zawodów Pucharu Świata w niemieckim Klingenthal, przeszedł szczegółowe badania w klinice w Oslo. Wyniki tych badań nie pozostawiają wątpliwości. Lekarze stwierdzili, że doszło do zerwania więzadeł w kolanie oraz uszkodzenia łękotki. Zdaniem specjalistów oznacza to, że Markenga możemy nie zobaczyć na skoczni przez najbliższy rok. To duży cios dla norweskiej kadry, która i tak już musiała sobie radzić bez Andersa Fannemela. Przypomnijmy, że Thomas Aasen Markeng 18 czerwca tego roku skończył 19 lat. Jego przygoda ze skokami dopiero zaczynała nabierać rozpędu. W tym sezonie zanotował już dwa bardzo dobre starty. Był 10. podczas zawodów w fińskiej Ruce i zameldował się na 5. pozycji w Niżnym Tagile. Mocno wierzył w niego szkoleniowiec Aleksander Stöckl, który wystawiał go w konkursach drużynowych kosztem m.in. Johanna Andre Forfanga. Swój wielki talent Markeng objawił kibicom i ekspertom na Mistrzostwach Świata Juniorów, gdzie łącznie zdobył 4 medale. Najważniejszy złoty krążek padł jego łupem w konkursie indywidualnym na skoczni K90 w Lahti, gdzie wyprzedził m.in. szóstego Pawła Wąska. Jak słusznie zauważył Mateusz Leleń, dziennikarz TVP Sport, Norweg to już kolejny mistrz świata juniorów po Kubie Wolnym i Dawidzie Zieglu, który zerwał więzadła. Ta kontuzja staje się powoli plagą w świecie skoków. Wpływ na to mają zarówno współczesny system szkolenia, jak i specyficzne wiązania i buty zawodników. Bardzo precyzyjnie opisał ten problem Łukasz Kruczek w wywiadzie, którego udzielił mi niedawno. Nawet jeżeli ktoś z Was widział już ten wywiad, to myślę, że jeszcze raz warto przysłuchać się opinii trenera.
Pan dosyć odważną tezę rzucił, chyba niestety prawdziwą, że w dzisiejszych skokach te obciążenia są tak duże, że zawodnik musi się liczyć z tym, że w trakcie kariery przejdzie przynajmniej jedną operację kolana.
To jest tak trochę jak w alpejskim, o alpejskich się tak mówi, natomiast faktycznie zmierzamy ku temu, że trening jest coraz bardziej specjalistyczny, coraz szybciej zawodnicy wchodzą w ten trening specjalistyczny, tym sposobem są coraz lepszymi skoczkami, potrafią jakby generować lepsze moce, jeśli chodzi o odbicie, skakać coraz dalej, natomiast z drugiej strony tracimy takie przygotowanie ogólne organizmu, jak te obciążenia ma znosić. I to jest ogromne ryzyko, z tym, że myślę, że brniemy trochę w taką ślepą uliczkę i niestety musimy akceptować właśnie taki sposób.
Czyli albo zawodnik będzie dobry, albo będzie zdrowy.
To też nie jest tak, że kontuzje się trafiają wszystkich zawodnikom, bo to do kontuzji takich typowo przeciążeniowych to trzeba być predysponowanym, a no kwestie upadków i wypadków w sporcie, no to tu wiadomo, że nie są to predyspozycje fizyczne, tylko faktycznie wypadki losowe.
Od czasów Simona Ammanna weszły takie metalowe bolce, które ułatwiają prowadzenie nart w locie, natomiast chyba dla zdrowia są druzgocące, tak?
Tak się generalnie o tym mówi, natomiast nikt tego nie udowodnił, nikt nie przeprowadził badań, że tak jest. Faktycznie jak się popatrzy na zawodników, szczególnie lądujących, to widać, że jednak ten cały układ biomechaniczny nogi, on nie jest naturalnie, nie jest w osi. Natomiast to nie tylko wiązania, to jest kwestia też budowy butów, które też są nieco pokrzywione. No, cały czas doskonali się właśnie to, żeby zawodnik leciał jak najdalej, a o tym lądowaniu tak nie do końca się myśli. Bo i narty też są inaczej konstrukcyjnie, to już nie jest narta taka typowa, na której da się i jeździć, tylko poprzez ich konstrukcję, wygięcia różne jest też szczególnie na twardych zeskokach trudna do ustabilizowania.
Nam pozostaje mieć nadzieję, że rehabilitacja Thomasa Markenga będzie przebiegała bez żadnych komplikacji i w niedalekiej przyszłości będziemy mogli podziwiać dalekie loty norweskiego skoczka.